Uczczono prostotę, wysławiono ubóstwo, podkreślono pokorę. I tak Greccio stało się jakby nowym Betlejem. Noc stała się widna jak dzień, rozkoszna dla ludzi i zwierząt. Przybyły rzesze ludzi, ciesząc się w nowy sposób z nowej tajemnicy.
Tak świętowano Boże Narodzenie osiemset lat temu w Greccio, we Włoszech, wraz ze świętym Franciszkiem, który właśnie tam stworzył pierwszy żłóbek. Miał on pragnienie rozbudzenia na nowo pamięci o Bożym wcieleniu, o tym, że Bóg stał się człowiekiem.
Podobnie jak mieszkańcy Greccio, chcemy iść ze szczerą radością w sercach na spotkanie z Nowonarodzonym i do tego zaprosić także Was. By święta Bożego Narodzenia były nie tylko kolejnymi świętami z rzędu, ale byście na nowo odkryli tę wielką tajemnicę, w której objawia się Boża miłość.
By Jego łaska rozświetlała wasze ciemności i wlewała wasze serca pokój i nadzieję. Błogosławionych świąt Bożego Narodzenia.